Zacznę od tego, że pochwalę Wam się moją sztuką. Cześć Wam. Dzisiaj Was zaproszę do niesamowitej przygody i do niesamowitej rośliny, jaką jest anginka pelargonia geranium, pelargonia pachnąca. Zobaczcie, jak wygląda niesamowicie. I z przyjemnością Wam dzisiaj opowiem o jej pielęgnacji, kiedy przycinać, jak przycinać, co ta piękna perełka potrafi, jak rośnie i mam nadzieję, że zakochacie się w niej tak bardzo, jak kocham ją ja, czyli całym serduszkiem i że będziecie czerpać tak samo pozytywne właściwości tej rośliny, jak my tutaj w badylach. Zacznę od tego, że pochwalę Wam się moją sztuką, moją badylową, o której właśnie bardzo często wspominam, że jak mam jakiś tam gorszy humorek, to sobie ją potrafię, wiecie, trochę tak liście poczepać, od razu ona cudownie pachnie. Więc to jest moje geranium. No i pozamiatane. <laughs> I koniec filmiku, o czym tutaj więcej rozmawiać. A tak serio, to jest faktycznie moja roślina, która rośnie w badylach. I uwielbiam ją, uwielbiam. Już to, że pachnie cytryną, to jest w ogóle jakaś magia, ale to jak ona rośnie, to jest niesamowite. U nas wygrzewa się na takim bardzo, bardzo, bardzo intensywnym parapecie i zobaczcie, jaka to jest ogromna kulka. Ja w ogóle staram się nagłaśniać dobro tej roślinie i żeby każdy po prostu tego badyla miał u siebie, bo zaraz dowiecie się, jakie ma cudowne właściwości. Ale co też jest właśnie fajnego w tym badylku, o czym się też dowiecie oczywiście później, no to pokażę Wam tył, bo tył to jest jak taka choinka polska. No tył jest gorszy. <laughs> Tył jest gorszy. Ona ewidentnie po prostu trzyma się przodem, tu ma szybę. Też Wam teraz pokażę na filmie, jak to wygląda u nas. Gdzie Was zaprasza. Więc tutaj ma szybkę, a tutaj ma tył sklepu, czyli tego słońca ma niewiele, dlatego te wszystkie liście biegną sobie do słońca. Jeśli chodzi o wygląd anginki, to jest ona dosyć też niesamowita pod tym względem, bo jak możecie zobaczyć, liście są bardzo takie paluchowate i mają takie delikatne sobie włoski na tych liściorach. No jest to przykuwające uwagę i kolor jest taki właśnie bardzo fajny, zielona, taka limonka soczysta.
Ach, te zapachy tutaj są niesamowite. No i jest to roślina, słuchajcie, która jest wieloletnia. Spokojnie dorasta do naprawdę dużych rozmiarów, czyli to będzie spokojnie roślina pod sufit i ma naprawdę do tego szybkie, szybkie tendencje do rośnięcia, bo ona rośnie jak na drożdżach. Jeśli chodzi o stanowisko, przed chwilą Wam powiedziałam, jak to wygląda u nas w badylach. No i taka też jest prawda. Roślina lubi stanowisko faktycznie jasne, bardzo dużo nawet światła. Ona się wtedy właśnie będzie przecudownie do tego światła wyciągała. To jest taka roślina, którą w sumie nie poparzycie. U nas jest na bardzo intensywnym świetle i ona to wręcz kocha. Ona wtedy właśnie rośnie pod niebo, mimo tego, że była już cięta akurat ta nasza badylowy okaz, ale to o tym też później, więc ona potrzebuje bardzo dużo światła. A jeśli chodzi o podlewanie, to właśnie dlatego, że jest na tym bardzo intensywnym świetle, potrzebuje też tego podlewania trochę więcej. Mówiąc trochę, mam na myśli to, że my naszą badylowego okaza potrafimy podlewać nawet co drugi dzień, nawet codziennie, w zależności od pogody. I ona naprawdę, słuchajcie, potrzebuje dużo, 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 dużo wody. Podłoże też dobrze, żeby było takie fajne, właśnie przepuszczalne, bo to jest roślina, która o dziwo, mimo tego, że lubi podlewania trochę więcej, nie lubi mieć błotka, w sumie jak żadna roślina. Więc fajnie, jak podłoże będzie dobrze przepuszczalne, uniwersalna pół na pół z perlitem zrobi bardzo dobrą robotę. My ją tutaj trzymamy sobie, jak widzicie, w osłonce, także osłonka to też jest dobry wybór, bo ta woda nie będzie Wam tak szybko też odparowywała. Wcześniej faktycznie prowadziłam sobie moją anginkę w terakocie, no i musiałabym podawać chyba 2 razy dziennie tą roślinę, żeby nadążyć, a tak to ona jest w osłonce i delikatnie tej po prostu wilgotności jest trochę więcej. Jeśli chodzi o cięcie, to nawet sobie nie zdajecie sprawy, jak to cięcie jest ważne dla geranium. Geranium uwielbia właśnie cięcie, bo ono wtedy się cudownie zagęszcza i to nie tylko, wiecie, góra się zagęszcza, nie, ona się zagęszcza po całości. I teraz Wam właśnie śmiesznie obrócę ją, żeby zaprezentować tą <laughs> choinkę w tyle. Pokażę Wam coś magicznego. Często było tak, że prosiliście nas stacjonarnie o to, czy nie mogę trochę Wam szczepki jakiejś dać. Jednak jak najbardziej się o tym zgadzałyśmy, bo nie miałyśmy ich w sprzedaży aktualnie, więc klienci dostawali od nas takie szczepki. No i najczęściej właśnie albo był odrywany ten czubek, albo takie gałązki tutaj, które przylegają. O, na przykład tutaj, widzicie? Spokojnie możecie sobie to uczknąć. I roślina w tym miejscu wypuści sobie kolejne nowe rośliny. Mało tego, w tym miejscu plus ona po całości. Jak możecie zobaczyć, tutaj wszystko to są nowe liście, słuchajcie. To dlatego, że ją bardzo często cięłam. Cięcie było w grudniu przeprowadzane, dlatego właśnie, że nie miałyśmy geranium w sprzedaży stacjonarnie i w grudniu był szał na te geranium, wszyscy szukali, więc oddawałyśmy nasze badylowe, więc ona byłaby normalnie dużo większą rośliną, tylko po prostu stale sobie ją przycinam i ją się dzielę w badylach. Więc jak możecie zaobserwować, bardzo fajnie jest sobie ją ciąć, ona to lubi.
Cięcie ją zagęszcza, cięciem już możecie dzielić właśnie tą rośliną z innymi albo używać tej rośliny na użytek własny. I przechodzimy do następnego punktu, czyli cudowne właściwości lecznicze geranium. Coś, za co jest bardzo chwalona i powiedziałabym, że to jest taka złota roślina właśnie dlatego, że ma te cudowne właściwości, a mianowicie po pierwsze jej aromat. Słuchajcie, aromat jest cytrynkowy. Aromat będzie nam poprawiał humor, działa na nas pozytywnie, wywołuje w ogóle uśmiech na twarzy, sam fakt niuchania, więc nawet możecie, słuchajcie, sobie takiego liścia wziąć do rączki, delikatnie go potrzeć, bo on wtedy się uwalnia jeszcze więcej soków i nawet sobie przestawić taką inhalację zrobić z badyla, cudownie to działa. Też możecie sobie kąpiele robić z geranium, bo kąpiele, ciepła woda fajnie będzie ten aromat pobudzała, więc działa terapeutycznie. Działa też leczniczo, co? <laughs> Co? <laughs> Słuchajcie, bo możecie robić napary z geranium. Ma to bardzo fajny, taki ciekawy smak, też taki trochę cytrynkowy, ziołowy to na pewno. Jest przesmaczne właśnie na wasze gardełka. Dawniej mówiło się, słuchajcie, na anginkę, przynajmniej w moich rejonach i w moim domu, że to jest doktorek. Doktorek dlatego faktycznie jak było zapalenie ucha, brało się liścia, toczyło się taką kulkę i wkładało się go faktycznie do ucha. I głęboko sobie tej kulki nie włożycie, tylko tak delikatnie, to się nie macie czym martwić, tylko nie zapomnijcie wyciągnąć <laughs> tego babucha <laughs> z ucha. Także faktycznie działa na mnie przynajmniej bardzo terapeutycznie. Kocham po prostu tego używać i jest to po prostu zapach zdrowy, bo jak pewnie wiecie, często dezodoranty czy też aromaty takie, które sobie wkładacie do gniazdek, są po prostu w pewnym stopniu toksyczne, a geranium to jest czysta natura, także pyk, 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 cyk, od razu pachnie w całym pomieszczeniu. Także to na pewno jej aromat i właściwości lecznicze są na pewno na plus. Więc słuchajcie, anginka to jest naprawdę wspaniała roślina i domowe sposoby na właśnie użycie anginki to chociażby właśnie o którym wspomniałam wcześniej, bólu ucha. Świeży liść można właśnie miękko zgnieść i go delikatnie, niegłęboko włożyć do ucha. Cudownie działa na przeziębienie, napar z liścia, właśnie jako herbata lub taka płukanka do gardła. No i na skórę, właśnie rozgnieciona, pomaga oczywiście na ukąszenia i takie drobne stany zapalne, czyli anginka naprawdę, słuchajcie, ma niesamowitą moc. A mało tego, anginka dawniej była używana jako odstraszacz do komarów i much, właśnie dlatego, że ma ten swój zapach. Zauważyłam, że anginka też odstrasza właśnie pasożyty roślinne. Anginka chyba w życiu u mnie nie złapała żadnych przędziorków, żadnych właśnie wciorniastków czy ziemiórki. To może właśnie mieć związek z tym, że ona faktycznie odstrasza komary i muchy. Także czysta, czysta magia.
No i bardzo Wam polecam. Właśnie to jest moja anginka. Ona ma około 4 lat. Mogłaby być większa, gdybym ją oczywiście nie przycinała. Wydaje mi się, że spokojnie mogłaby być już rośliną prawie, prawie pod sufit, ale jest ścięta, dlatego jest tak gęsta i tak cudownie wygląda. W badylach mamy, słuchajcie, do kupienia właśnie też anginki albo w takim zestawie, to jest obecnie, bez zestawu też ją jak najbardziej mamy, czyli bez tej donicy. Albo właśnie odmiana Ewa, czyli ona troszkę mniej pachnie, ale zobaczcie, jakie to też jest fajny, fajny gęścioszek. No, wygląda super, tak które w kształcie serca, a akurat ten badyl rośnie. I jest wiele właśnie odmian anginek, bo mamy i odmianę cytrynową i słuchajcie, to są w ogóle cytrynowe odmiany, a mamy tutaj trzy na załączonym obrazku, to jest taka najbardziej klasyczna. I anginki są też o zapachu coli. Też miałyśmy taką i faktycznie jak przystawiło się nos do doniczki, to po prostu ta kola aż, aż uderzała. Jest pomarańczowa anginka, jest jabłuszko, jest co jeszcze miałyśmy, orzech laskowy miałyśmy w badylach, no i róża klasyczna. Anginka geranium, nazywana, jej nazwa łacińska to w ogóle jest pelargonia, także pelargonia, czyli roślina, można też powiedzieć, dzieli się na takie wewnętrzne i zewnętrzne. Zewnętrzne pewnie też kojarzycie, bo one są bardzo często właśnie kwitnące takimi cudownymi kwiatami o przeróżnych kolorach. Także czy Wam polecam anginkę? Polecam Wam z całego serca. Ja wiem, że może się wydawać trochę, wiecie, staroświecka, ale ja kocham właśnie to w niej, że ona ma u mnie taki w ogóle sentyment, bo moja babcia miała dawniej anginkę i zawsze, gdy cokolwiek właśnie nie bolało z uchem, to wystarczyło podejść do babci i babcia toczyła kulkę <laughs> i dawała kulkę mocy. <laughs> Ania Lewandowska ma słodkie, mamy takie anginkowe w badylach. Więc naprawdę polecam Wam ją kupić, jest dziecinnie prosta pielęgnacyjnie. Tylko właśnie światło i pamiętajcie, żeby dawać jej dużo wody i będziecie mieć takiego fajnego badyla. No i polecam właśnie ją strasznie. Może roślina nie taka popularna teraz w tych czasach, nie jak hoje, filodendrony, ale ja tutaj wszem i obec ogłaszam, że bardzo chcę, żeby anginka była bardziej popularna i żeby każdy w domu ją miał, bo naprawdę warto. No i co? Kończymy. Tyle o angince. Jeśli macie jakieś pytania dodatkowe, to śmiało piszcie tutaj u nas w komentarzach. No i dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek, że oglądaliście nasz odcinek i że nas tak bardzo wspieracie, odwiedzacie. Uwielbiamy Was, ściskamy Was. Trzymajcie się mocno, no i do zobaczenia w środę na filmie z dostawy, no i za tydzień na filmie pielęgnacyjnym.